Hej, hej, z tej strony Agnieszka Gaczkowska, a Ty słuchasz podcastu OPLOTKI. Tutaj uchylam rąbka tajemnicy z zaplecza prowadzenia biznesu w oparciu o rękodzieło. Znajdziesz tutaj przecieki z naszej działalności warsztatowej oraz sprzedaży rękodzieła, czyli takie protipy dla osób pracujących w tej branży, ale również dużo eksportu <laughs> know-how, które może przydać się w szeroko rozumianym biznesie, zwłaszcza biznesie online. Dziś kontynuuję całą serię, cały cykl odcinków dotyczących prowadzenia warsztatów rękodzieła. Poprzedni odcinek był trochę dedykowany osób, które chciałyby wpaść na warsztaty, skorzystać z tych dobrodziejstw rękodzieła dla siebie, nawet jeżeli profesjonalnie nie zajmują się rękodziełem. Natomiast kilka poprzednich były takimi wskazówkami w temacie, co robić i jak to robić, jeżeli Ty też chcesz prowadzić warsztaty rękodzieła. Temat chyba ewidentnie się spodobał, ponieważ dużo dostałam wiadomości, aby nagrać kolejne takie krótkie zajawki serii jak zacząć prowadzić warsztaty rękodzieła. Oczywiście będę Cię odsyłać do kursu, ponieważ tam bardzo kompleksowa kompilacja wiedzy, gdzie wchodzę w najdrobniejsze detale, nie tylko różnych technik rękodzieła, z którymi sama pracuję, ale też przestrzeni, w której skupiam twórców rękodzieła prowadzących już aktywnie warsztaty rękodzieła, którzy też dzielą się swoim doświadczeniem przez pryzmat zupełnie innych technik rękodzieła niż moje. Więc jeżeli na poważnie chcesz prowadzić warsztaty, chcesz zacząć lub już prowadzisz i szukasz dla siebie społeczności, w której możesz dyskutować o tych codziennych wyzwaniach i jak ulepszać swój warsztat prowadzenia warsztatów, to oczywiście zachęcam Cię do kursu. Znajdziesz wszystkie linki czy tutaj w opisie, czy na stronie oplotki.pl w dziale sklep. Natomiast dzisiaj znowu taka króciutka porcja. Jeżeli chcesz się przekonać, czy to w ogóle dla Ciebie, to myślę, że słuchaj dalej. Nawet jeżeli prowadzisz już warsztaty od dawna, to pewno będziesz mógł czy mogła zgodzić albo nie zgodzić się z tym, co mówię. Więc nurkujemy. Nawet jeżeli jesteś najlepszym twórcą i chcesz prowadzić warsztaty rękodzieła lub już to robisz, potrzebujesz rozwinąć kilka innych umiejętności, a przede wszystkim umiejętność uczenia innych. Więc jak nauczać rękodzieła na warsztatach? Z mojego doświadczenia, po pierwsze, warto przełamać tak zwaną klątwę wiedzy, czyli uświadomić sobie, że to, co wydaje się oczywiste dla mnie czy dla ciebie, prawdopodobnie nie jest takie oczywiste dla innych. Prawdopodobnie nawet będzie bardzo trudne. <laughs> Warto więc spojrzeć na swoje umiejętności i spróbować je rozbić na jak najmniejsze kroki, których możesz nauczyć.
Nie martw się, jeżeli na początku sprawia Ci to problemy. <laughs> To umiejętność jak każda inna, więc jej opanowanie wzrasta wraz z praktyką. Natomiast z mojego doświadczenia pamiętam, że co mi pomogło, to doświadczenie bycia mamą. <laughs> Jeżeli Ty też jesteś rodzicem, to prawdopodobnie najłatwiej będzie Ci zrozumieć ten proces, przypominając sobie, jak uczyłaś czy uczyłeś dziecko wiązać buty. No, <laughs> pamiętasz? Zgadza się, to nie była jednorazowa sytuacja. Najpierw pokazywało się, jak przepleść sznurówki przez dziurki, później było jak złapać je w malutkie rączki w odpowiedni sposób. Na pewno było wiele prób połączenia dwóch sznurowadeł w węzełek, a dopiero po opanowaniu tych wszystkich podstaw udało się stworzyć kokardkę. No i dokładnie tak samo wygląda uczenie czy nauczanie rękodzieła na warsztatach. Jeżeli jesteś w stanie rozbić proces tworzenia danego dzieła na takie właśnie maleńkie kroki, które uczestnicy warsztatów będą mogli opanować jeden po drugim, to wiesz już, jak to działa. Nie zakładaj, że ktokolwiek potrafi wykonać którykolwiek z kroków. Wręcz odwrotnie. Lepiej założyć, że każdy z uczestników jest zupełnie początkujący, nawet jeżeli nie jest, to da mu to poczucie sprawczości i dodatkowo zmotywuje do podjęcia wyzwania opanowania trudniejszych, kolejnych kroków. No wyjątkiem jest sytuacja, gdy w opisie warsztatu komunikujesz, jakie umiejętności podstawowe powinni posiadać uczestnicy, bo coś też potrzebujesz założyć. No na przykład to, że każdy z nas potrafi obsłużyć nożyczki. <laughs> Zastanów się, jaka jest najprostsza rzecz, taka pierwsza i podstawowa, którą należy opanować, aby rozpocząć dany projekt. Dopiero potem przejść do następnej, a potem do kolejnej. Proces, który powstaje w ten sposób, to gotowy scenariusz warsztatu. Zapisuj każdy krok i rejestruj, ile czasu wymaga od uczestnika jego opanowanie. Dzięki temu będziesz po prostu w stanie przewidzieć szacowany czas trwania warsztatu. Wydaje się banalne? Uwierz mi, nie jest. Najbardziej doświadczeni, świetni rękodzielnicy popełniają ten błąd i zakładają, że skoro coś jest łatwe dla nich, to będzie również dla uczestników. O, jakże wielkie jest ich rozczarowanie podczas warsztatu, który miał trwać 2 godziny i nagle staje się 5-godzinnym maratonem pełnym frustracji. To nie o to chodzi. Chodzi, aby warsztat był lekki, przyjemny, sprawiał, że na myśl o wspomnieniu tego warsztatu się uśmiechamy. <laughs> Zachowaj dla siebie popisy i jakąś wirtuozerię. To nie jest pokaz, to nie jest występ, to warsztat. Dlatego zadbaj o instrukcję.
Nawet jeżeli nie są przydatne podczas samego warsztatu, choć zazwyczaj uczestnicy czują się bezpieczniej, śledząc kolejne etapy warsztatu. Jest w tym jakaś taka dzika satysfakcja, że coś możemy po prostu już odhaczyć. Ma to chyba jakieś konotacje z listami niekończących się zadań z naszej codzienności. <laughs> No to z pewnością takie instrukcje będą niezastąpione podczas pracy w domu, kiedy uczestnicy będą chcieli odtworzyć pracę samodzielnie. Paradoksalnie świadomość, że wszystko jest w instrukcji, uwalnia też uczestników od stresu. Jest im po prostu łatwiej skupić się na zapamiętywaniu kolejnych kroków warsztatu. Osoby, które lubią notować, zostaną uwolnione od takiej potrzeby dzięki możliwości śledzenia przebiegu warsztatu z instrukcji. Będą w stanie się po prostu lepiej skupić. Natomiast jeżeli mają taką dużą potrzebę notowania, będą mogły to robić właśnie na takiej instrukcji. Jak widzisz, nauczanie rękodzieła na warsztatach nie może się obejść bez takiej instrukcji warsztatowej. Każdy też uczy się inaczej. Niektórzy najlepiej przyswajają wiedzę słuchając, inni ćwicząc samodzielnie, jeszcze inni potrzebują wszystko zapisać po swojemu albo przegadać z prowadzącym lub współuczestnikami. Warto więc zadbać, aby każda z potrzeb została zaspokojona. Choć może się to wydawać trudne, bo już sama świadomość faktu sprawia, że umożliwiasz uczestnikom poszukiwanie ich własnych metod na opanowanie kroków scenariusza, tych zajęć, które prowadzisz i to we własnym tempie. Natomiast warto po prostu zadbać o niespieszną i wolną od stresu atmosferę. Zazwyczaj, kiedy jesteśmy na warsztatach stacjonarnych, jesteśmy w stanie doświadczyć wszystkich sposobów uczenia. Z jednej strony słuchamy, z drugiej mamy ten wizual, czyli widzimy Ciebie jako prowadzącego, a jeszcze dodatkowo możemy zaglądać do instrukcji. Więc niezależnie od preferencji i stylu przyswajania wiedzy, który jakby jest tym dominującym u Twojego uczestnika, Ty zapewniasz wszystkie. Dzięki temu będziesz w stanie pomagać każdemu z uczestników przyswajać wiedzę warsztatową w takim optymalnym tempie. W ramach urozmaicania nauczania można zadbać o możliwość notowania na jakiejś tablicy, flipcharcie czy jakimś ekranie. Można zadbać właśnie o te pisemne instrukcje, które będą dodatkowo miały różne ilustracje, zdjęcia. Można dać możliwość robienia samodzielnych notatek, ale właśnie zapewnić na przykład kartki, długopisy. Można dać po prostu dużą ilość praktyki, czyli naturalny sposób kazać zapamiętywać rzeczy poprzez ciało. No i możemy dawać choćby krótkie momenty takiej indywidualnej asysty. Są to też takie momenty pozytywnego wzmocnienia, pochwalenia za sukces. To bardzo, bardzo gruntuje tą nową wiedzę w głowach naszych uczestników i w ich ciałach, i rękach. Jeżeli jesteś w stanie zapewnić takie formy wsparcia podczas warsztatu, to masz gwarancję, że zaspokajasz potrzeby najróżniejszych typów uczniów.
Uświadomienie sobie, że niektórzy będą notować, co mówisz, nawet jeżeli teoretycznie wszystko jest w instrukcji, pozwala Tobie też uwolnić się od niepotrzebnej frustracji, a uczestnikom regulować sposób, w jaki przyswajają nowe umiejętności przez pryzmat własnych, indywidualnych potrzeb. Pamiętaj, że czasami niektóre osoby potrzebują notować nie dla samego notowania, ale jest to dla nich po prostu sposób na poradzenie sobie ze stresem, nową sytuacją, nową umiejętnością. Nie warto kontrolować, warto po prostu przyglądać się i obserwować, jak różnie dzieje się to u różnych uczestników. Kolejny ważny punkt. Jeżeli nauczasz rękodzieła, opanuj czas. Nauczanie rękodzieła na warsztatach wymaga czasu. Pamiętaj, że zazwyczaj opanowanie danej umiejętności zajmuje o wiele więcej czasu niż jej pokazywanie. Jeżeli przyjmujesz, że czynności, które Tobie zajmują 10 minut, są elementem warsztatu, to Twoim uczniom zajmą minimum 30. Jest duża szansa, że uda Ci się zmieścić w zaplanowanym czasie warsztatu, kiedy właśnie taki przelicznik kolejnych kroków, kolejnych kompetencji czy kolejnych elementów scenariusza będziesz kalkulować. Jeżeli Ty robisz coś w 10 minut, Twoim uczniom zajmie to prawdopodobnie 30. Warto o tym pamiętać, ponieważ możliwość przeprowadzenia testowego warsztatu może Ci pomóc zweryfikować, czy takie założenie jest poprawne dla Twojej techniki lub danego scenariusza. Dzięki temu możesz ewentualnie skorygować ten czas trwania warsztatu. <laughs> No i sprawdzić, czy to, co mówię, <laughs> rzeczywiście przekłada się na rzeczywistość. Koniecznie daj znać, jeżeli sprawdzisz, będzie inaczej, koniecznie do mnie napisz na agnieszka@oplotki.pl. Sama jestem ciekawa. Pamiętaj też, że grupy uczestników mogą się różnić i w konsekwencji warsztat może się okazać nieco dłuższy albo nieco krótszy. Jeżeli przewidywany czas warsztatu jest dłuższy niż 2,5 godziny, warto wprowadzić przerwę, na przykład jakieś kawę, ciasto. Warto zapewnić sobie też bufor czasowy, który można odpowiednio wydłużyć albo skrócić, czyli taki element scenariusza Twojego warsztatu, który możesz dostosować do tego, jak dynamicznie zmienia się warsztat. To ważne. Ważne, żeby zmieścić się w zaplanowanym okresie czasu przewidzianego na warsztat. W dzisiejszych czasach wszyscy planujemy swoje bloki czasowe. Jeżeli obiecuję, że warsztat to 2-3 godziny, to nie może trwać 5. To niewybaczalny błąd. Uwierz mi, że uczestnicy będą zniesmaczeni, pomimo że w Twoim przekonaniu może to być niesamowity prezent kolejnych 2 godzin czasu warsztatu. Warto też rozbić cały warsztat na kilka bloków czasowych i obserwować, czy każdy z nich zajmuje Ci dokładnie tyle, ile planujesz. Łatwiej zapanować na warsztatem, na przykład takim 3-godzinnym, jeżeli podzielimy go na 6 bloków półgodzinnych i dokładnie wiemy, co w którym bloku potrzebujemy zrobić, ukończyć i kiedy taki blok kończy się zgodnie z zegarkiem. Będzie Ci łatwiej korygować długość warsztatu, jeżeli widzisz, czy jesteś trochę do przodu, czy trochę do tyłu, właśnie w tych mniejszych blokach.
Warto zadbać, to taka wskazówka bardzo praktyczna, o zegar. Zegar w zasięgu Twojego wzroku. Niekoniecznie uczestników, ale Twojego. Aby unikać zerkania na zegarek albo na telefon. To bardzo rozprasza, natomiast jeżeli możesz to robić dyskretnie albo zegar taki wiszący na ścianie jest w takim miejscu, że cały czas masz na niego oko, to będzie Ci po prostu łatwiej kontrolować czas trwania warsztatu. Jeżeli grupa będzie pracować wyjątkowo efektywnie i pozostanie duży bufor czasowy na końcu warsztatu, przydać się może również dodatkowa umiejętność, której możesz nauczyć uczestników w formie takiego bonusa. Mam nadzieję, że zachęciłam Cię do prowadzenia warsztatów. Wbrew pozorom to nie jest bardzo trudne, choć nie jest też łatwe. Metodą prób i błędów możesz dojść do naprawdę niesamowitej wprawy. Ja jestem żywym dowodem. Zajęło mi to 8 lat i do dziś mam wrażenie, że cały czas można coś jeszcze poprawić, ulepszyć, zrobić inaczej czy wymyślić od nowa. Natomiast metoda prób i błędów to niekoniecznie jest coś, co Ci polecam w dzisiejszych czasach, kiedy mamy niesamowity dostęp do ogromu wiedzy i doświadczenia bardzo wielu twórców. Sama kiedy zaczynałam, nie było jeszcze tak rozbudowanego biznesu online, nie było kursów, nie było formatu takiego uczenia się, czy bycia w społeczności rękodzielników właściwie z całej Polski, jak nie świata, gdzie możemy dyskutować o sposobach na prowadzenie warsztatów. Teraz takie przestrzenie w internecie już są. Sama jedną z nich tworzę, współtworzę wraz z prowadzącymi warsztaty rękodzieła z całej Polski, a właściwie świata, którzy dyskutują na temat tego, jak jeszcze wymyślać te scenariusze od nowa, aby były tym bardziej dostosowane do pędzących czasów i tym lepiej odpowiadały na potrzeby naszych uczestników. Jeżeli masz ochotę prowadzić warsztaty rękodzieła i nie chcesz popełniać <laughs> podstawowych błędów, to zachęcam Cię do tego kursu. W dosłownie żołnierskich słowach streszczam, skracam, trochę w podobny sposób jak w tym odcinku. Bardzo wiele praktycznych wskazówek i takich lekcji, które sama potrzebowałam na przestrzeni lat odrobić. Natomiast jest to też dostęp do społeczności, w której wielu doświadczonych twórców rękodzieła z najróżniejszych technik dzieli się swoimi doświadczeniami i współtworzy przestrzeń dyskusji, wymiany informacji i takiego wspierającego środowiska innych profesjonalistów. Odnajdziesz się tam też, jeżeli chcesz po prostu do swoich zwykłych, innych tematycznych warsztatów dodać ten element rękodzieła jako może kreatywny icebreaker albo fajną formę zakończenia Twoich warsztatów czy treningów. Na pewno znajdziesz tam środowisko osób, które chętnie podzielą się swoimi podpowiedziami i wskazówkami. Ja też bardzo hojnie dzielę się swoim doświadczeniem. Cała treść kursu ułożona jest w lekkostrawne moduły.
Każdy z modułów umieszczony na praktycznej platformie kursowej, a dodatkowym atutem są bonusy i spotkania rozwiewające wątpliwości, takie jak rozliczanie warsztatów, księgowość wokół warsztatów, aspekty prawne, prowadzenie warsztatów online, różne techniczne zagwozdki związane właśnie z wchodzeniem do internetu i wiele, wiele innych tematów, które po prostu wypływają w trakcie naszych dyskusji i wymagają dodatkowego zaopiekowania. Mam nadzieję, że zaprosiłam Cię do naszego cieplutkiego, mięciutkiego świata rękodzieła, aby też zajmować się tym coraz bardziej profesjonalnie i coraz bardziej na poważnie. Jeżeli czujesz, że to przestrzeń dla Ciebie, zaglądaj do opisu tego podcastu, tam znajdziesz bardzo wiele informacji, albo po prostu wskakuj na oplotki.pl, znajdziesz tam wszystkie informacje. Jeżeli czujesz, że ten podcast dał Ci jakąś fajną refleksję, koniecznie podziel się z znajomym, który powinien o nim usłyszeć, albo po prostu pisz do mnie na agnieszka@oplotki.pl i podziel się swoimi wrażeniami. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.